Hej, cześć i dzień dobry, ja jestem RaBe, a to jest oczywiście seria Minecraft Nowa Przygoda. Witam was bardzo serdecznie i na samym początku... Patrzcie, wyrzuciłem przedmiot z ramki. Kurczę, ten powiem wam, że ten F pięć to taki troszkę w ciasnych pomieszczeniach niebezpieczny, bo coś sobie zniszczę i, i później nie wiem co. Mm, tak, wracając. Na samym początku chciałbym was zaprosić na mojego Facebooka. Gdzieś tutaj wyświetli się nazwa. Także bardzo serdecznie zapraszam. Wystartował on w poniedziałek bodajże. Nie, chociaż albo w środę? No jakoś tak. W każdym razie tutaj będzie nazwa użytkownika, także bardzo serdecznie was zapraszam. Będę tam wstawiał wszystkie przypomnienia o wszystkich filmach, które będą wrzucane na, na YouTube'a. No to chyba by było na tyle. Druga sprawa. Patrzcie, co mam w ekwipunku. Diamentowy kilof, fortuna trójeczka, niezniszczalność trzy, wydajność cztery. Jestem bardzo zadowolony. Ten mieczyk z grabieżą dwójką z odrzutem. Chyba miałem tylko grabież na tym mieczu, a dorobiłem sobie odrzut, już teraz nie pamiętam. I tak wiem, miałem go zabrać do netheru, ale no nie wyszło. Na żelaznym kilofie mam niezniszczalność trójeczkę, jedwabny dotyk i wydajność piątkę. No i łopata, bo potrzebowałem łopaty na, na pewne przedsięwzięcie. Niezniszczalność dwójeczka i wydajność dwójeczka. Oczywiście to sobie też będę poprawiał, ale chociaż może nie tyle co poprawiał, ale na, na diamentowej łopacie sobie zrobimy może jakiś lepszy enchant. Yy, tak, póki co tego używam te fortuny oczywiście tylko do diamentów. Yy, to sobie używałem do kopania dziury, no bo zresztą widzicie, niezniszczalność trójeczka, wydajność pięć, bardzo fajne na kopanie. No ten jedwabny dotyk akurat nie jest tu jakoś za bardzo przydatny, ale skoro już go mamy, to wydaje mi się, że będziemy mogli sobie na spokojnie yy, wykopać yy, trochę lodu. Yy, tak, dobra, jest noc, to może się za chwilkę położymy, chociaż i tak będziemy spędzać czas w dziurze, także yy, tu jak widzicie wszystkie te moje, to co przyniosłem z netheru, wyrzuciłem tutaj, tu jest skrzyneczka, ja w sumie nie wiem, czy ja wam pokazywałem moją nową sypialnię? Kurczę, nie wiem teraz. Nie, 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 w poprzednim odcinku nie pokazywałem, no to, to, no to tak, no to wygląda to na razie tak. E, oczywiście będzie jeszcze jedno łóżeczko, ale to, to spokojnie. Tutaj, no tu nie wiem, co zrobię w końcu. Może jakiś dom dla papugi naszej.
Mm, to chyba wszystko wykańczałem już, nie? Na odcinku. No tu się nic nie zmieniło, jedyne co, no wiadomo, tam troszkę lodóweczkę uzupełniłem zapasy. Mm, dobra, idziemy na dół. Yy, albo nie, właśnie. Tadam! Diamentów mam już naprawdę dosyć sporo. Yy, I tu gdzieś, myślę, że teraz, tak, że tutaj teraz wam puszczę urywki. Jak kopałem sobie w kopalni, znalazłem pierwsze diamenty. Tam jeszcze nie pójdziemy. Znalazłem pierwsze diamenty. No i pokażę wam, jak to wszystko kopałem. To znaczy, no zostawiłem sobie te diamenty, bo nie miałem jeszcze kilofa z fortunką. Ale postanowiłem wykorzystać te diamenty, które miałem w skrzyni, na zrobienie właśnie kilofa z fortunką. Oczywiście, no nie wiedziałem, że mi, że, że mi się to uda, ale dało radę. Wszystko jest nagrane. Bez dźwięku będziecie mieli muzyczkę w tle, ale zobaczycie. Także słyszymy się za chwilę.
Dobrze, jesteśmy z powrotem, także jak widzieliście, musiałem iść tam jeszcze do mojego spawn-, spawnera, do mojej ekspiarki, troszkę sobie podwyższyć level. Mm, teraz tak, co tu się zmieniło? Chyba dołożyłem troszkę książek. Mm, nie wiem, czy ta ściana z lawy też była w poprzednim. W poprzednim w ogóle byliśmy cały czas w netherze, także chyba tego też nie widzieliście. E, doszło kowadło, mm, doszło to do odczarowywania enchantów. E, skrzyneczka na lapis. Tu mam jeszcze, o, tu mam żelazo właśnie jak naprawiałem te moje kilofy. E, tutaj będzie miejsce na alchemię. E, tak, muszę to jeszcze ładnie sobie tutaj wykończyć. Hmm, a tutaj będzie moja hodowla brodawek. E, ogólnie chcę tą komnatę zrobić w takim, hmm, takiej formie netherowej komnaty. I tym się zajmiemy dzisiaj na odcinku. Yy, właśnie tak, będziemy to robić. Yy, sobie wezmę ten kij. W sumie mam, mogłem tego nie... Mm, dobra, mm, tutaj podczas kopania ostatniego właśnie jak szukałem diamentów naprawdę dosyć sporo Dosyć sporo rzeczy wykopałem. Mm, dobra. Tego kilofa, dobra, stawimy go sobie, mieczyka nie potrzebujemy, łopatę sobie weźmiemy, naprawimy ją tam sobie jeszcze. Nie wiem, czy mi się przyda, czy mi się nie przyda, ale weźmiemy. Dobra. Mm. Będę potrzebował na pewno tego. Na pewno... A może weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to. Piasek dusz, netherowe brodawki. Hmm. Kurczę, powiem wam, to w ogóle wszędzie, ja nie wiem, czy to ta papuga, czy to gdzieś te pająki chodzą. Kurde, teraz tak patrzę, nie mam glowstone'a. Hmm. Chyba, że mam gdzieś tutaj w jakichś innych gdzieś pierdółkach go. Ale chyba... Hmm. Tu coś mam. Tu nie mam nic. Ziemia, kobel. Tu chyba już jakieś zaczątki czegoś. Dobra, nie mam. No nic. No to sobie kobla myślę Yy, kobla, Boże. Mm, glowstone'a zrobimy. Będę musiał po niego iść. Teraz tak, wykopmy sobie tutaj ładnie. Nie no, powiem wam, z takim kilofem można kopać. Jeszcze gdybyśmy mieli mm, beacon. Beacon, bacon. Nie wiem, jak to się tam wymawia. Gdybyśmy go mieli, no ale to wiadomo, że trzeba pokonać Withera. No ale gdybyśmy go, gdybyśmy go mieli, to można by sobie jeszcze było ustawić na beaconie szybkie kopanie. To już w ogóle byśmy za... Mm, za, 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 za. No, bardzo szybko byśmy kopali. No teraz od dzisiaj muszę trochę nieco uważać, jeśli chodzi o słownictwo na filmach. Nie wiem, czy słyszeliście, czy nie, ale wyszła taka, taka dosyć, hmm, no nie wiem, czy kontrowersyjna ustawa. Nie wiem, czy można to nazwać ustawą. Chodzi o, chodzi o YouTube'a, że po prostu trzeba określić się, czy dane filmy są przeznaczone dla dzieci, czy nie są przeznaczone dla dzieci. No, no nie ukrywajmy, że Minecraft czy tam The Sims są jednak grami, gdzie, gdzie ogląda bardzo dużo osób poniżej szesnastego roku życia. Także no, niestety, ale musiałem sobie ustawić, że, że kanał jest dostępny dla dzieci. Dlategoż no, no muszę w tym momencie pilnować y, tego, co, co będę wstawiał, jak będę wstawiał, co będę mówił. No, także tyle. Na kanale w sumie już wczoraj wpadło, wpadł taki pierwszy odcinek z The Sims cztery Uniwersytet. Będzie to seria taka typowo, typowo pokazowa, jak działa rozgrywka na tym dodatku i tak dalej. I dzisiaj myślę, że zaraz niedługo po, po nowej przygodzie wyjdzie właśnie pierwszy odcinek. Ale to zapraszam do, to zapraszam do playlisty z The Sims. Tu gdzieś będzie u góry, w prawym górnym rogu odnośnik. Yy, no dobra. Ja mniej więcej wiem, jak chcę to zrobić, tą komnatę tutaj. Yy, wiem mniej więcej, jak to będzie wyglądać. No nie, nie ukrywam, że inspirowałem się nieco różnymi filmami na YouTubie. Yy, widziałem właśnie taką piękną wręcz netherową komnatę, w której rosły sobie brodawki. I chcę mniej więcej coś takiego u siebie właśnie zrobić. Dobra, najpierw pokryjemy. Chociaż tu może zrobimy sobie tak. Oj, troszkę za dużo.
A to jest ten, no tak, to jest ten z jedwabnym dotykiem. Zastanawiam się, czemu właśnie wypada mi. Zrobimy... Nie, tutaj zakryjemy całość przy tych rogach. Tutaj myślę też. Chociaż w sumie od razu mo- Czy ja wziąłem więcej? Tak, dobra. Teraz tak patrzę, że mi się kończy właśnie netherrack. Są chyba kury nade mną. Proszę bardzo. O, czyli my tak daleko wyjechaliśmy poza dom. Ale nie, no przecież wyjście mam tu, czyli kury są tam. Tam, w tamtym kierunku. Dobra, wiecie co, ja sobie... Mm, to żelazo wykopię. Bo jeszcze aż tak bogaty nie jestem, żeby... Żeby takie złoża zostawiać. Okej. Yy, słyszałem świnkę. Tylko że to jest chyba ta świnka... O nie. Wydawało mi się, jakby to była świnka z netheru. No nic. Chociaż w sumie fajnie by było tutaj przynieść taką jedną może. Zaciągnąć ją tutaj. No ale dobra. Mm, hmm. Tu myślę, zrobimy sobie coś takiego. Mm, tak. Może bez... Aj. Bez tego? Wiecie, tak chcę to troszkę... Hmm. Chociaż są... Dobra, to też... Mogłem wziąć, więcej wziąć tych cegieł z twierdzy. O. I te słupy zrobić z cegieł. Okej, tak zrobimy. No. Okej. Ja się chyba robi jakoś z netherracku, nie? Yy. Kurczę, brodawki są potrzebne. Z tym, że to jest... Hmm, czekajcie, ned... Właśnie, chcę blok z netherowej cegły. Potrzebna jest netherowa cegła.
Czemu nie wyskakuje cegła? Ach, bo ja crafting potrzebuję, żeby to sprawdzić. Tutaj nie mam. Kurde, no i miałem się zająć czymś innym, no i oczywiście... Hmm, też nie mogę? No blok z neterowej cegły. A skąd ja mam wziąć neterową cegłę? Chwila, poczekamy, zobaczymy, bo aż kurczę, no... Powiem wam, jestem zadziwiony. Tak, dobra. Yy, to, to niech się nam tu ładnie przepala. A my szybko lecimy dalej, bo za chwilę, myślę, będziemy powolutku kończyć. Nie chcę robić tych odcinków zbyt przesadnie długich. Tak wydaje mi się, że takie dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć yy, będzie dobre, bo to jednak wiecie. Mm, dobra, to sobie zrobimy coś takiego. I teraz tak, tutaj gdzie niegdzie. O. Że nawet gdzieś tu. I gdzieś tu. Dobra. Mm. Mam nadzieję, że mam na tyle tego. Zrobimy sobie jeszcze gdzieś tutaj. Oj, tutaj będą nam sobie rosły brodawki. Wiecie, nie chciałem, żeby to była taka typowa farma, bo wydaje mi się, że nie będę potrzebował aż na tyle tych brodawek, żeby robić to nie wiadomo jak duże. O, niech to będzie coś takiego, może jeszcze gdzieś coś tutaj. Takie coś powiedzmy. Okej. Yy, chociaż wiecie co, może zrobimy jeszcze inaczej. Sobie wykopiemy. Takiego zrobimy sobie przeplatańca. To będzie z tej strony. Tutaj będzie cegła, czyli tu będzie cegła, tutaj będzie netherrack. I tutaj też.
Okej. Tu będzie też cegła. Eee, czekajcie, bo coś chyba raz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. A nie, dobrze jest, okej. Okay. Coś mi się tak po prostu jeszcze dla, dla pewności. Tak, okej, jest dobrze. Chciałem jeszcze sprawdzić dla pewności. Dobra. Mm. Wykopiemy sobie oczywiście ściany. Ściany pokryjemy z netherracku. Oj. Panu tu podziękujemy. Wiecie, chciałbym, żeby to był właśnie taki klimat troszkę. E, tu sobie możemy wstawić magma bloki. One chyba też dają światło, czy nie, te magma bloki? Kurczę, nie wiem teraz. Nie. Nie dają światła. Czy na magma blokach można postawić pochod... Można! Dobra, pięknie. Yy, to lecimy jeszcze sobie z tą ścianą i wydaje mi się, że będziemy powolutku kończyć. Bo tu mam tak, teraz mam dwanaście minut, no trzynaście. Pociągniemy to do piętnastu. Tamte zlepki materiałów mają jakoś pięć minutek. pięć minutek nagrywałem, także... Także tak to zrobimy. Słyszałem wieśniaka. I tak samo miałem przy... Jak budowałem e, tą ekspiarkę na dole. Żeby no po prostu słyszałem tu wieśniaki. A my chyba nie jesteśmy aż tak daleko, żeby... Żeby to już było pod tą ich wioską. Hmm. No powiem wam, nie wiem, nie wiem. Dobra. No jeszcze mam osiemnaście ostatnich. No to akurat i będziemy kończyć. Do kolejnego odcinka to oczywiście dokończę. No słyszycie to? Kurczę, gdzie on tu? W ogóle jakaś... Hmm. Dobra, wywindujemy się do góry, zobaczymy jeszcze co tam jest i się pożegnamy od góry. Ach, tego tu słyszę! Ej, czemu tu jest... Yy...
Mm. No dobra. O, patrzcie, jak to świeci ładnie. Chyba wam nie pokazywałem tego w nocy jeszcze. No dobra, ale to będziemy kończyć. No i zapraszam was oczywiście na mojego Facebooka. Jeszcze raz gdzieś tutaj się coś wyświetli. Jeśli się wam spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. No to co? Do kolejnego. Pa!